Hello! Witajcie z powrotem na kanale Violetta Pugh. Wiecie, że nigdy nie słyszałam, aby na kursach języka angielskiego, poza gramatyką i słownictwem, nauczano mowy ciała i gestów używanych w kulturze brytyjskiej? Jak się nad tym głębiej zastanowimy, to przecież nauka języka angielskiego, czy w ogóle każdego języka, to nie tylko słowa, ale też gesty. A przecież w niektórych sytuacjach angielska mowa ciała i gesty są bardzo różne od naszych polskich. Czy wiecie, że w Bułgarii kiwanie głową w górę i w dół to oznacza nie, a kiwanie głową na boki oznacza tak? No właśnie, na szczęście jeśli o to chodzi, to w U K i w Polsce jest dokładnie tak samo, ale musimy pamiętać, że pomiędzy siedemdziesiąt a dziewięćdziesiąt trzy procent naszej komunikacji to komunikacja niewerbalna i właśnie dlatego musimy sobie o tym porozmawiać. Więc dziś odłóżcie fiszki i książki od gramatyki na bok i przechodzimy. Ale zanim przejdę do tych dziesięciu brytyjskich gestów, to powiem Wam o kilku zasadach grzecznościowych panujących tu w U K i proszę pamiętajcie, że to, co zaraz powiem, będzie ogromnym uogólnieniem. Pewnie słyszeliście, że wyspiarze mają opinię osób zimnych i wycofanych. Wynika to z tego, że Brytyjczycy, a szczególnie Anglicy, są dość powściągliwi i nie pochwalają publicznego okazywania emocji. Starają się oni zawsze być bardzo opanowani, nigdy nie panikują, nigdy nie biegają w pośpiechu, nawet gdy się pali. A w miejscach publicznych nie wypada głośno rozmawiać czy głośno się zachowywać. Nie rzucają się oni sobie na szyję i nie całują się, nawet składając sobie życzenia urodzinowe. A jak już, to całują się w powietrze. I tylko raz. Nie trzy, tak jak my. Brytyjczycy promują uprzejmość i życzliwość i gdy mijają kogoś na ulicy, to zawsze spojrzą i się uśmiechną, często z werbalnym pozdrowieniem morning albo alright, nawet jeśli was nie znają. Proszę, nie zdziwcie się, gdy Brytyjczyk zwróci się do was, nazywając was love, kochany, kochana, czy darling, droga czy drogi. Są to powszechnie używane zwroty, szczególnie przez starszych Brytyjczyków i nie znaczy to, że ktoś was podrywa. Jest to naprawdę bardzo słodkie. Brytyjczycy zawsze poczekają na was, przytrzymując wam drzwi wahadłowe i niezrobienie tego jest postrzegane przez Brytyjczyków jako dość nieuprzejme. I nie ma tutaj w ogóle znaczenia, czy to mężczyzna przytrzymuje te drzwi kobiecie, czy kobieta mężczy-, mężczyźnie, czy to pani doktor, pani sprzątaczce, czy na odwrót. Jest to po prostu bardzo uprzejmy gest. Wyspiarze zawsze grzecznie czekają w kolejkach i nigdy nie pokazują, że się niecierpliwią, zawsze się uśmiechając. Jeśli już, to żartują sobie z odrobiną sarkazmu, mówiąc, że ta pani sklepowa to chyba poszła te ziemniaki wykopać. Jednakże pomimo tych wszystkich szeroko stosowanych zasad grzecznościowych są jeszcze gesty niewerbalne, które powinniśmy znać, lecz niekoniecznie je stosować, ponieważ większość z tych gestów, które Wam dziś pokażę, jest niestety dość niegrzeczna, ale musimy je znać, aby całkowicie zrozumieć kontekst sytuacji, w których się znajdujemy. Wybrałam tylko te gesty, których nie mamy w naszym polskim słowniku gestów, o ile coś takiego w ogóle istnieje.
Gesture number one. Gest pierwszy. Po angielsku nazywa się on a pat on the back, czyli pogratulowanie samemu sobie. Ten gest jest często używany przez dzieci, gdy coś dobrze zrobią. Rodzic czy nauczyciel może powiedzieć: You can give yourself a pat on the back. Możesz sobie pogratulować. Gesture number two. Gest drugi to mój ulubiony. Eye rolling, czyli rolowanie oczu, co jest odpowiednikiem naszego ojejku czy o matko. My raczej pokręcimy głową, dezaprobując czyjeś zachowanie czy sytuację, a Brytyjczycy zrobią to tak. I nie jest to proste, uczyłam się tego naprawdę bardzo długo. Można zwyczajnie tylko przewrócić oczami. O tak. Ale Brytyjczycy robią to w szczególnie interesujący sposób. Zaczynają od podniesienia głowy troszkę do góry, następnie przewracają oczami, opuszczając szczękę troszeczkę w dół. Uwaga, gotowi? To jest tak. <laughs> Naprawdę to nie jest łatwe i gwarantuję, że będziecie musieli ich troszkę popraktykować, żeby Wam to wyszło. Mi wciąż jeszcze nie wychodzi to super dobrze. Gesture number three to poklepywanie się palcem po nosie. Po angielsku tapping nose. Gdy tak zrobimy, przekazujemy komuś wiadomość nie bądź wścibski, czyli po angielsku don't be nosy. Jeśli ktoś zada Wam niewygodne pytanie i nie chcecie na nie odpowiedzieć, to wystarczy, że się uśmiechniecie i poklepiecie po nosie i załatwione. Jest to żartobliwy sposób powiedzenia komuś, że jest wścibski bez używania słów. Gesture number four to pocieranie się po brodzie, o tak. Po angielsku jest to rubbing chin. Robiąc tak, pokazujemy komuś, że nie bardzo mu wierzymy w to, co do nas mówi, czyli sugerujemy, że, nas, że nasz rozmówca kłamie. Możemy przy tym jeszcze dodać sarkastycznie oh yes, of course, sure. Jest to również bardzo żartobliwy sposób i używamy go jedynie w kręgu rodziny i przyjaciół. Gesture number five to I am watching you, czyli obserwuję cię. Szczególnie używane w stosunku do dzieci w sposób również żartobliwy. Często używałam tego w szkole, gdy uczniowie z ostatnich ławek psocili, to pokazywałam im tak, aby wiedzieli, że ich obserwuję i widzę wszystko to, co robią. Następny gest, szósty, jest dość niegrzeczny, ale takie też musimy znać. W brytyjskiej kulturze zamiast środkowego palca, jestem pewna, że znaczenia tego gestu nie muszę tłumaczyć, Brytyjczycy pokazują dwa palce. Ten gest prawdopodobnie pochodzi z czasów bitew pomiędzy Anglią a Francją, gdy do walki były używane łuki. Gdy Francuzi łapali angielskiego żołnierza, obcinali mu te dwa palce, aby nie, nie mógł strzelać z łuku. A gdy angielskiemu żołnierzowi udało się uciec, to właśnie tak pokazywał francuskiej armii. I do dziś w U K tutaj używa się tych dwóch palców, aby powiedzieć komuś spadaj.
Nie jestem oczywiście pewna, czy jest to prawda, ale tak gdzieś wyczytałam. Jeszcze tylko dodam, że jedna z moich uczennic prawie straciła pracę, ponieważ nie miała pojęcia, że tak pokazane dwa palce to oznacza F off. I gdy podczas pracy na głośnej hali jej przełożony krzyknął do niej: ile masz jeszcze kartonów do zrobienia? A ona zamiast odkrzyknąć, pokazała mu te dwa palce, mając na myśli oczywiście dwa kartony. Została zaraz zawołana na dywanik do menadżera, który ją pouczył, a ona biedna, jeszcze wtedy nie mówiła biegle po angielsku i do końca nie miała pojęcia, co się dzieje, aż nie przyszła do mnie na lekcję i opowiedziała nam tę sytuację. No i oczywiście wszystko się wyjaśniło. Więc jak chcielibyście na palcach pokazać liczbę dwa, to albo zróbcie to tak jak ten znak Wiktorii, albo najlepiej w ten sposób. Gesture number seven można pokazać na dwa sposoby. Tak albo tak. I oznacza to napić się. Jest to po prostu drink symbol. Gdy jesteście w pubie czy w restauracji i kelner do Was nie podchodzi przez jakiś czas, a Wy chcielibyście zamówić coś do picia, to pokażcie właśnie w ten sposób lub tak, a kelner dokładnie będzie wiedział, o co prosicie i zaraz podejdzie. Gest ten jest również używany w głośnym miejscu. Można tak pokazać i zapytać wanna drink? Wanna drink? Co oznacza do you want a drink? Gest ten może również oznaczać, że ktoś jest pijany. W polskiej kulturze pokazujemy to tak, a w brytyjskiej właśnie tak. Gesture number eight to good luck, czyli powodzenia, trzymam kciuki. W kulturze polskiej kciuki trzymamy troszkę inaczej, o tak. A w brytyjskiej właśnie tak. I jeszcze możemy dodać I've got my fingers and toes crossed for you, czyli trzymam za ciebie kciuki palcami u rąk i u nóg. Kolejny, numer dziewięć, to taki. I oznacza stop, czyli przestań coś robić. I tak, gdy na przykład jesteście w hałaśliwym miejscu, w oddali od rozmówcy i chcecie pokazać mu, aby przestał coś robić, to możecie właśnie tak pokazać. Najczęściej jest to używane w sytuacji, gdy chcemy kogoś zatrzymać przed powiedzeniem czegoś, przed wygadaniem się. Na przykład, gdy wasz kolega narzeka na pracę, a do pomieszczenia właśnie wszedł menadżer, czego wasz kolega nie zauważył, to możecie koledze właśnie tak pokazać, aby uciął rozmowę, żeby przestał mówić. I już ostatni, bardzo uprzejmy gest, numer dziesięć, to taki, co oznacza dziękuję, na przykład za przepuszczenie mnie na pasach lub za ustąpienie podczas jazdy samochodem na drodze.
Na przykład jedziecie samochodem i próbujecie się włączyć w bardzo ruchliwą ulicę, no i nie możecie. Gdy któryś z kierowców się zatrzyma i Was przepuści, to właśnie w taki sposób można mu podziękować. Ja jeszcze czasami pomacham, no i oczywiście wypada się uśmiechnąć. Otwarta ręka oznacza dziękuję i jest to bardzo ważne w U K, aby tego gestu używać. Kierowcy bardzo chętnie przepuszczają pieszych czy innych kierowców na drodze, ale tym samym wymagają podziękowania. Jeśli się im nie podziękuje, to się mocno oburzają. I to tyle na dzisiaj. Zachęcam Was do komentowania i dajcie nam koniecznie znać o swoich doświadczeniach z brytyjską kulturą. Jeśli znacie jakieś inne gesty brytyjskie, o których ja dziś nie wspomniałam, to również koniecznie nam o nich napiszcie. Jeśli filmik był pomocny, to bardzo proszę dajcie mi znać łapką w górę, no i oczywiście subskrybujcie mój kanał. Dziękuję, że wytrwaliście do końca i do zobaczenia w następnym odcinku. Bye!